Dobra, to coś sobie namalować. Ja w sumie tak łatwo sobie coś wybiorę. Takie chcę mieć tło. W sumie, ups. W sumie takie jasne lub ciemne. I dobra, zacznijmy. Czemu nie malo? A, dobra, mogę. Nie wyszło mi. Dobra, w sumie zróbmy z siebie psa. Bo tak ogólnie jestem fanką psów. O. Można kolor zmienić. Tła można, ale teraz chcę inny rysunek. Teraz zróbmy z siebie na przykład aniołka. <laughs> Ale nie wiem, czemu będę miała. Nie wychodzi mi, dobra. To weźmy sobie, zróbmy kota. Żeby jest. No! Siedział. Boże! Takie ładne ucho mi wyszło. Dobra, w ogóle zróbmy takie ładne, co nie? Tu dam może takie kropeczki. I mogę ci na przykład kogoś imię napisać. Napiszę Julka. Każdy, kto ma na imię Julka. Pozdrawiam każdą Julkę. Szkoda, że tu Anię, przepraszam, że Anię napisałam, ale nie miała. Mi się nie zmieściło. Więc pozdrawiam każde Julki. To jeszcze jakieś dodatki napiszę. Hops, hop, hops. No i ładnie. Pa! Jeśli chcecie, to też mogę wasze imię tak napisać.